Witajcie, z tej strony Niko i witajcie w kolejnym nowym odcinku, który zagramy Ascension to the Throne, Wojna o Koronę. Wojna o Koronę to strategia z elementami CRPG osadzona w świecie fantasy stworzona w studiu deweloperskim DVS. Ta gra, nie muszę chyba wam mówić, ta gra jest bardzo fajna, bardzo polecam, żebyście to zagrali. Polecam też starszych fanów, którzy to pamiętają. To jest bardzo wyśmienita gra. Gramy, głównym bohaterem jest, jak dobrze pamiętam, Aleksander. Został wygnany ze swojego królestwa oraz chyba, jak dobrze pamiętam, zdradzony. Teraz on musi jakby zgromadzić armię, swoją siłę i znowu zjednoczyć swoje królestwo oraz pokonać tego zdrajcę, który go wygnał. Nie, dla mnie to będzie super wrócić do tej gry. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Mam nadzieję, że Sprawia wam radość do powrotu gry. No i co to dużo ująć. Zaczynamy kampanię i życzę miłego oglądania. To zaczynamy. Tutaj oczywiście tutaj wszystko wyjaśniają, co się stało z Aleksandrem. Jego królestwo to jest Airath. Jeśli dobrze wymawiam, Airath. I zaczynamy. Teraz na wielkie przedstawienie. Wracając. O, czyta. Co za... Łapać! Zaraz, zaraz. Zaraz, nie jestem szpiegiem. Tak praktycznie, nie zgadnę, jesteś tu całkiem przypadkiem. Ha, ha, starego Sigurda nie wykiwasz. Założę się, że przysłał ciebie Konrad. Wygląda na jednego z jego magicznych sztuczek. Nie przejmuj się, umiem cię zmusić do omówienia. Nie musisz zmuszać, pytaj, a ja... Znaczy, a odpowiem. Zobaczymy, zobaczymy. Więc kim jesteś? No i tu mamy wybory, to jest dla mnie super. Ja już mu powiem, kim ja jestem, chociaż to... Ja już wolę nie wybierać, to nie twoja sprawa, bo pogorszyłem swoją sytuację. To już mu mówię. Ha, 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 patrzę no tylko na tego króla. A jak tu trafiłeś? Walczyłem w bitwie, przegraliśmy. Jakieś zaklęcie wykopało mnie stąd i sprowadziło tutaj. A czemu jesteś goły? Zaklęcie zniszczyło mi pancerz, a miecz też straciłem. Brzmi to jak kiepski kawał. Pauza. Ale rzeczywiście za bardzo zwracasz się na siebie uwagę, żeby być szpiegiem. W każdym razie nie podoba mi się. Wyglądasz na jak włóczęga, a ja ich nie znoszę. Straż przywiązać go do pręgierza i wybatorzyć. 10, nie, 20 razów, a potem wyrzucić go stąd. Spokojnie, popełniasz wielki błąd. Kapitanie, dorzuć do tego jeszcze 10 razów, a ciało wyrzuć z zamku tak daleko, jak się tylko da. Nie chcę, żeby pozostał tu jego smut. Na co czekacie? Wykonać rozkaz.
Nareszcie doszedłeś do siebie. Już myślałem, że z tego nie wyjdziesz. Kim jesteś? Uzdrowicielem, który tędy przychodził. Krwawiłeś, opatrzyłem twoje rany. Dlaczego? Miałem syna w twoim wieku. Niedawno zmarł, tylko dlatego, że nie miał kto mu pomóc. Kiedy cię zobaczyłem, wspomniałem syna i postanowiłem udzielić ci pomocy. Gdzie ja jestem? O, przepraszam. Chłopcze, mocno oberwałeś. Tę ziemię nazywają Oganar. Nie powiem ci o nich wiele, wiele. Sam jestem tu obcy, zapytaj miejscowych. Nie wiem, czy dobrze tu powiedziałem. Ogantar, ale dobra. Oj, trochę. Przecież to da się zmienić. Na północ stąd jest wioska. Idź, nie zbaczając z drogi, a dotrzesz na miejsce, tam znajdziesz jedzenie i dach nad głową. Nie potrzeba mi jedzenia, ale miecza. Tym raczej ci nie pomogę. Jestem spokojnym człowiekiem, nie potrzebuję broni. Zapytaj kowala w wiosce. Może on ma jakiś... Dziękuję za pomoc. Wybacz, że nie mogę się niczym odwdzięczyć. Nieważne. Och, bym zapomniał. Weź te parę młodych. Ja nie zbiednieję, a tobie na pewno się przydadzą. Robisz z siebie człowiek. Dziękuję. Powodzenia, chłopcze. No dobra, no to co tu mamy? Aha, tu mamy jakąś... Aha, to ja mu od razu to powiem. Mhm. Aha, aha. No. Mhm. Dobra. No to mamy zadanie. Mamy zadanie, tutaj pokażę. Tutaj mamy pas, tu mamy pierścienie, tu zbroję. Na razie nie mamy żadnej broni. Tutaj widzę, że możemy używać magii. Mamy mapę. No nic, no idziemy do wioski, no bo co możemy zrobić? Będzie nasza pierwsza walka. Ej ty, chodź no tu. Podejdź. O co chodzi? Jak to co? Dawaj kasę. My to za wstęp do wioski. Słuchaj, Józwa, może od razu skopiemy mu dupsko. Popatrz tylko na tego Obdartusa. Założę się, że o co chcesz i że i tak nie ma kasy. Zamknij jadaczkę, umiem sam myśleć bez twojego gadania.
Aha, mam do wyboru. Albo dać im pieniądze. Dupska? Znajdziemy, że wspomnieć coś o swoim dupska. Nie trzeba. Wychodzę, zacznij walkę. Pompki, żaden problem. Nie, walka. Od razu walka. Żadne pompki, nie da wam pieniędzy, będę z wami walczył. Naprzód. Ła. Ile mi zadaliście? I tak ma być. Ja im nie chciałem zapłacić. To wy. Żadne chłopy nie będą mi tutaj wyższość pokazać. No i dobrze, pokonaliśmy pierwszą jednostkę. Mhm. Mamy jakiegoś ogra. Mhm. Przepraszam. Mhm. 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 Tu mamy znowu wybór. To wybiorę. Mhm. Tutaj nie będę z tego słuchał. Aha, wspominałem. Aha, to wyjaśnię, na czym polega portal. No, to idziemy do maga. Mhm. Możesz mi zaoferować. Aha.
Na razie nie mam złota, żeby coś tu... Okej, zapytam. Coś jeszcze? Nie teraz, dobra. Tutaj mi wszystko opowiada. Ja tego nie będę słuchał, bo już mniej więcej ja już wiem, co tu będzie się działo. Zdrowia, zwinności to podpiszemy sobie. Dobra, to coś jest. Parę pytań. Dobra, zgadzam się tutaj dłużnika. MP. Ilu ich jest? To ja się... Inteligencja. O, inteligencję sobie zwiększyłem. Byłoby. Aha, na czym polega autorytet? Ale... Dobra, to mamy wieśniaków. Aha. Tutaj wyspę.
Ja już od razu tutaj. Jakie tu mamy misje? Dużo mamy misji tutaj do zrobienia. Najpierw chodźmy do niego. Musimy pomóc. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, jak tutaj jest. Wilk, weteran, rezerwista. A czy mamy złoto? Możemy stoczyć walkę. Stoczyć walkę. Jak to jest? To jest rezerwista, weteran. Ale poczekajmy, na razie nie chcę się tu narzucać. Wiecie, gdzie pójdziemy? Pójdziemy do Ogra. Mamy też. Mamy wilkołaka. Najpierw do niego. On tu może pomóc. No to zaczynajmy. No to zaczynamy. Idziesz pierwszy. Trochę dużo zadali. No ja nie. Panowie, chodźcie. Tutaj załatw tego. Ła!
Dobra, panowie, chodźcie tu. Tyle mu zadali. Tego możecie wykończyć. Nic nie możecie mu zrobić? No. Dobra. Dobra. I tutaj z każdym poziomem to ja zrobię tak. Z każdym poziomem doświadczenie nam wzrasta. Zdrowie, pancerz możemy, to najpierw zdrowie. To tak po kolei lecę. Będę leciał. Żeby zwiększyć swoją siłę, to wszystko. Autorytet. Mam na minusie. Aha. Aha. Tak, chcę. Aha. Tu mamy towarzyszkę. Piąty. Autorytet. I jak mamy tutaj? Zobaczymy tu. O, to możemy z nimi się zająć.
O. Mogę strzelić, tak? Aha. Oj, o mały włos. Czekajmy. Trzeba jego załatwić. Aha. Tutaj niech będą tu. Dobra, niech on tu przyjdzie. Ja spróbuję. Tu jest. Dobra. Staram się, ja tu bardzo się staram, żeby nie tracić ludzi. Bo ludzie są bardzo kluczowi, o tak powiem. Dobra, ty możesz załatwić ich. No i wy możecie załatwić i... To dobrze, nie straciłem ani jednego, dobra. Mogę jeszcze zdobyć. Idziemy dalej. A coś tam jest, coś tam jest. A tam chyba armia jest, tak, prawda? Patrzę. Ork, goblin i... Co? Wiedźma? A, dobra. To na razie nie, na razie nie. Na razie nie mam takiej siły, żeby przeciwstawić się im. To lepiej nie będę ryzykował.
Idziemy, idziemy. Dobra. Ruszamy dalej. Pójdziemy do Kowala, bo on miał mi tutaj zrobić. Jest! Dobra. Mieczek mam. Super. Miecz jest. Dobrze. Wezmę to. O, dzięki. To się przyda. Mhm. Aha, wilki, dobra. Nie ma sprawy. Nie ma sprawy. To mamy ją. Dobrze, ma na imię Kira. No dobrze, no to mamy tutaj. Zrobiliśmy ile? Jedną i drugą misję, ale tutaj eksport do Kiry. To trzeba przejść przez terytorium Konrada. Tutaj mamy rabusie, mamy zemstę za zemstę. Zemsta za zemstę to trochę później. Dwój zwierzy. I Łukasz Marza, ale to zrobimy... No dobrze, zrobimy to tak. Ja chciałem wam to wszystko przedstawić, pokazać wam. Mówię, no, nie będę tu się cackał. Tutaj przede wszystkim jest ważna strategia. Jak ty poprowadzisz swoje wojsko i jak ty siebie poprowadzisz. A najważniejsze jest to, żeby przede wszystkim wiedzieć, na co ulepszasz i kiedy, i co i jak. Trzeba pamiętać, z kim też walczysz. Bo nie wystarczy, że masz tylko chłopów, nie wystarczy, że masz kuszników, nie wystarczy, że masz magów. Tu trzeba mieć coś więcej. Ale to już nieważne.
No dobrze, no dzisiaj będziemy kończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie napisać w komentarzach, czy jesteście fanami tej gry. Możecie napisać, jak mieliście z tą przygodę z Ascension to the Throne, Wojną o Koronę. Ja, jak mówię, żegnam się i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie.